Pana posła Artura Ostrowskiego, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoki Sejmie. To jest ważny projekt, bo projekt obywatelski, a dotyczy niezwykle istotnej materii, jaką jest polska szkoła. I po pierwsze mamy do czynienia z kuriozalnym postępowaniem w tej sprawie, jeśli chodzi o procedowanie nad tym projektem. No to jest w sumie kpina z demokracji, bo przypomnę, że projekt wpłynął w lipcu 2011 roku. Komisja odbyła się w 2012 roku. Mamy 2014 rok i będziemy podejmować jutro decyzję w tej sprawie po trzech ponad latach. No to jest po trzech, 2011 rok. To jest, jak mówię, kpina z demokracji, kpina z projektów obywatelskich. I to spada na Platformę Obywatelską i PSL. Co do tych pytań referendalnych zawartych w tym projekcie obywatelskim, to one dotyczą bardzo istotnych problemów polskiej szkoły. Nie tylko sześciolatków, ale dotyczą również kwestii likwidacji szkół, problemów związanych z powrotem do ośmioklasowej szkoły podstawowej i czteroletniego liceum ogólnokształcącego. Więc nie tylko to dotyczy problemu obniżenia wieku szkolnego. Natomiast korzystając z tej debaty, to chciałbym tutaj nawiązać do raportu NIK-u, który już był on już przytaczany, w którym stwierdza się, że nauczyciele są gotowi do przyjęcia sześciolatków, ale mamy tutaj groźbę poważną, jeśli chodzi o zorganizowanie zajęć z tymi sześciolatkami, bo NIK tu sygnalizuje, że istotnym problemem dla szkół może być konieczność organizacji zajęć dla oddziałów klas 1-3 w systemie zmianowym. Przede wszystkim w miastach powyżej 50 tysięcy mieszkańców liczba zorganizowanych klas z pierwszakami będzie w wielu szkołach większa od liczby sal lekcyjnych przygotowanych na przyjęcie tych najmłodszych uczniów. To jest w raporcie NIK-u, więc to jest do pani minister sygnał, alarm. Co w tej sprawie ministerstwo zamierza zrobić? No, wcisnąć te małe dzieci do nieprzygotowanych szkół, bo one są, wynika z tego raportu, niestety nieprzygotowane na liczbę tych sześcioletnich dzieci. Następny problem, który stoi przed ministerstwem, ale przed wszystkimi, bo i przed nauczycielami, i przed dyrektorami, i rodzicami przede wszystkim, to jest kwestia tego pełzającego referendum. Ja przypomnę tak, możliwości odroczenia tego obowiązku szkolnego dla dzieci sześcioletnich. I podam kilka przykładów z Polski. W Rzeszowie obowiązkiem szkolnym objętych jest 967 sześciolatków, a poradnie psychologiczno-pedagogiczne wydały już 330 odroczeń. Już. To nie znaczy, że to jest już kwestia zamknięta, bo do grudnia rodzice mają jeszcze prawo pójścia ze swoim dzieckiem, Pójść swoim dzieckiem do poradni psychologiczno-pedagogicznej i ta liczba odroczeń się zwiększy. No mówię, 967 sześciolatków w Rzeszowie, a 330 już odroczeń. Następne przykłady. Kraków. Odroczono 1166 sześciolatków na 7000 dzieci sześcioletnich. Więc to jest alarmujące dla pani minister. Co w tej sprawie się dzieje? Bo ja rozumiem, że rodzice są pełni obaw. Bo to jest potężna skala. To jest potężna skala. W Łodzi 21% sześciolatków nie pójdzie do pierwszej klasy. Wynika już z tych teraz danych. Jeszcze się rok szkolny nie rozpoczął, a my mamy już tyle orzeczeń poradni w tej sprawie. Co oznacza, że rodzice to sami podejmują decyzję w tej sprawie, bo uważają, że szkoły są nieprzygotowane na przyjęcie dzieci sześcioletnich, co wskazuje również raport NIK-u w tej sprawie, o czym już mówiłem, że zabraknie sal lekcyjnych. I tutaj pytanie do pani minister. Jak pani minister będzie chciała ten problem rozwiązać, jeśli chodzi o organizację pracy w szkołach i przyjęcie dzieci sześcioletnich od 1 września? To tak jest, że Platforma Obywatelska przy współudziale PSL-u zamordowała to referendum, to o czym mówił tutaj poseł Suchowiejko. To jest fakt. Robiąc kpinę z demokratycznych procedur i z projektów obywatelskich. Tam jest, jak mówię, jeszcze kilka innych pytań, które są nadal aktualne. To jest kwestia sensowności istnienia gimnazjów w Polsce. I pytanie, to tam jest pytanie właśnie związane z tym, czy powinniśmy powrócić do ośmioklasowej szkoły podstawowej i czteroletniego liceum, bo to jest właśnie w tym projekcie. To są jeszcze kwestie związane z procesem likwidacji szkół i zatrzymaniem tego procesu, więc jest szereg jeszcze innych zagadnień, które są zawarte w tym projekcie obywatelskim, więc nie sprowadzajmy tego tylko i wyłącznie do kwestii pięcio- i sześciolatków, bo to referendum dotyczyło dużo szerszego zakresu problemów polskiej oświaty. Klub SLD w związku z tym będzie głosować za przyjęciem tego projektu obywatelskiego, w związku z tymi argumentami, o których mówiłem. Natomiast ja zwracam się do pani minister o odpowiedź na te moje uwagi dotyczące rozpoczęcia roku szkolnego, bo to już od poniedziałku, pani minister. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu.